Jeżeli chcesz w końcu zobaczyć, jak Twoja oponka znika, jak Twoje ciało się ujędrnia, a Ty, kochana, zaczynasz tryskać energią, masz motywację do działania i ćwiczysz z radością, to, kochana, idealnie trafiłaś. A dodatkowo, jeżeli dodamy sobie do tego, że nie masz czasu siedzieć godzinami na siłowni, a być może nie masz na to po prostu ochoty, to trafiłaś jeszcze lepiej, bo stworzyłam projekt dla kobiet właśnie takich jak Ty, dla kobiet zabieganych, które chcą w końcu zobaczyć efekt. Kochana, tysiące kobiet już zobaczyło efekty, zobaczyło, jak ich oponka znika, jak ich ciało się ujędrnia i jak z dnia na dzień mają coraz więcej energii. Piszą do mnie: Kasia, to jest niemożliwe, co Ty ze mną zrobiłaś. Nigdy nie chciało mi się ćwiczyć, a z Tobą to jest czysta przyjemność. Uśmiech nie schodzi mi z twarzy. To znaczy osobie ćwiczącej. Mi też, kochana, bo podczas treningów zagaduję, inspiruję, motywuję, żeby Ci się, kochana, chciało. Bo trening ma dawać radość, ma dawać satysfakcję. My mamy tryskać pozytywną energią, kochana, i taką właśnie energią chcę Ciebie zarazić. Chcę dać Ci ten impuls do zmian, do tego, żebyś w końcu zobaczyła, kochana, efekt. I nie ma na co czekać, nie ma na co zwlekać. Startujemy z kolejną edycją, z kolejną edycją. Co obejmuje? Co obejmuje mój autorski program, kochana? Ćwiczymy, uwaga, tylko i wyłącznie 3 razy w tygodniu po 15 minut. Więc, kochana, znajdziesz czas. To fenomenalna informacja. Kolejna rzecz, wprowadzamy bardzo proste nawyki, które zajmą Ci 2-3 minuty dziennie, ale uwierz mi, sprawią, że Twój efekt będzie trwały. Zapominamy o jojo. Dodatkowo, kochana, podpowiem Ci, co delikatnie zmienić na talerzu, żebyś bez liczenia kalorii i bez diety mogła, kochana, zrzucać, zrzucać, zrzucać ten niepotrzebny balast tego tłuszczyku. Kochana, w zdrowym ciele zdrowy duch, zróbmy to, kochana, razem. Od siedzenia, uwierz mi, nic się nie zmienia, ewentualnie pupka rośnie. Natomiast razem możemy wszystko. Przekonało się już o tym mnóstwo kobiet. Czy Ty też dasz sobie szansę? Nie czekaj, nie zwlekaj. Klikaj tu gdzieś dookoła tego filmiku i dołączaj do naszej wspólnej przygody. Tym razem po to, żebyś osiągnęła efekt. Miała energię, miała jędrne, smukłe ciało i wreszcie, kochana, będzie Ci się chciało.